Siemano widzowie, z tej strony ja i dziś, widzowie, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. No, dziś gramy w Stumble Guys. Jeszcze przed tym zostawcie subskrypcję, lajka w górę i wbijajcie na Discord Olu3. No a my przechodzimy do intra. Więc tak, jak już jesteśmy, widzowie, zostawcie jeszcze przed tym subskrypcję, lajka w górę. Dziś, widzowie, tak bez muzyczki, bez muzyki. No, zostawcie subskrypcję, lajka w górę i dziękuję za 52 subskrypcje. Przepraszam, że wczoraj powiedziałem, że dziękuję za 50 subskrypcji, a było 51. Przepraszam, mój błąd. No. I chcę wam powiedzieć, startuję na... No, zrobiłem podanie na twórcę gry. Może będę, może nie. Za 14 dni powinniśmy się dowiedzieć, czy będę, czy nie będę. Czy będę miał kolorowy, jakby inny nick. O właśnie, taki inny. Taki na przykład taki MR Master L. Taki. Czy będę miał taki? Nie wiadomo. Ale wszystkiego się dowiemy. Taki chciałbym mieć nick. No, więc wszystkiego się dowiemy, a dziś, widzowie, zaczynamy. Jak widzicie, ten błąd twórcy gry usunęli, bo jak wchodzę teraz, to nie, i wchodzę tutaj w Icy Heist, tutaj to, eliminację, jakby drużyny, Block Dash i tutaj daję, odznaczam, utwórz i klikam zagraj, to mi pisze: w celu osiągnięcia minimalnej liczby graczy na dwóch rund zostanie dodane dwa stumblerów z IC, czyli dwóch stumble guysów, czyli dwóch botów jakby. No więc to nie wiem, czy to jest błąd, czy po prostu tak twórcy gry zrobili, ale no bardzo prawdopodobne, że to jest błąd. I pierwsza mapka to jest Icy Heist, oczywiście. Przed tym jeszcze zostawcie subskrypcję, lajka w górę i no. No i dzisiaj taki fajny odcinek ze Stumble Guysów. Oczywiście widzowie, może nawet to twórcy Stumble Guys obejrzą, nie wiadomo, ale no pewnie obejrzą lub nie, nie wiem. Dobra. Dziś będę chciał zrobić paręnaście save'ów na Block Dash.
I G. No. Chciałbym was zachęcić do wchodzenia na mój Discord, link macie w opisie i wbijajcie, bo jest nas już dużo, a chciałbym, żeby było nas 200 osób, a nasz próg do końca, dajmy 5 miesięcy jeszcze, to jest 300. Bo prawie bym miał 300, gdyby nie taki niefajny w sumie kolega mi zniszczył serwer, bo był moim technikiem, ale potem się pokłóciliśmy, no i zapomniałem mu dać, jakby wywalić go i tyle. Więc widzowie, przepraszam, no i wywalił tam ze chyba 200 ludzi. Bo jakby nie 200, bo miałem już prawie 300, miałem chyba tam 250 czy ile. Możecie napisać w komentarzu, ile miałem, bo nie chcę mówić tyle, a potem będziecie mówili, że ja naprawdę tyle nie miałem, ale miałem blisko 300. Ale niestety, no zniszczył. I tutaj będzie przechodzisz. I ja. A wiecie, że to by było, teraz jest błąd taki, że przechodzisz i że nie możesz grać. A jakbyśmy grali, to nie? To by normalnie mógłbym sobie z tym typem sobie normalnie grać i by, jakby, no, on by dednął, a ja bym sobie nadal grał. No, ale szkoda, ja bym chciał, żeby twórcy gry zrobili tak, że po prostu że normalnie se gra, jakby, że można se grać solówki bedy, że jakby nic się nie dostaje, ale żeby było tak fajnie, bo byście nie musieli na przykład grać z kolegami albo z botami, byście sobie mogli grać dopóki i tam by było na przykład wyjść i byście mogli kliknąć escape, no i byście mogli normalnie sobie grać jeden, jakby jeden po prostu, 1 versus 0, no po prostu sam bym. Tak jak widzieliście na moim odcinku wczorajszym, grałem se sam. Tylko szkoda, że sobie tego nie potestowałem jeszcze parę razy, bo po tym odcinkiem, po już odcinku chyba z 2 godzinki, chciałem po tym jak wrzuciłem odcinek i 2 godziny minęło od publikacji, to chciałem, wiecie, to chciałem wrzucić jakby pograć sobie jeszcze, no ale mi pokazywało, że nie mogę. Aha, no i zjadłem. No, więc jakby pokazywało mi, że normalnie mogę grać, tylko że mnie no, nie wywalało, tylko że jak grałem sam, no to mi dodawało botów, na przykład 2 boty, albo 1, albo 3. Zależy ile miałem rund. Miałem 3, no to tak. I tylko jeszcze ten sposób, tylko że ten sposób jest tak znowu trochę zbugowany, że przechodzisz mi od razu pisze.
No więc twórcy gry mogliby to poprawić, ale by mogli jeszcze dodać grę solo, tak jak na przykład jest na jakichś arenach. Że gracie po prostu, jakby, no, że po prostu jest na przykład na IC Heist możecie grać sami, nie musicie grać z kimś, tylko że tam jest stoper. A no i musicie przejść. A tutaj musicie przejść i tyle. Żeby tam musicie przejść, bo inaczej wam stoper zrobi. A tutaj nie musicie, jakby musicie przejść, ale stoperu tu już nie ma. Zależy na jakim block dashu, bo na block dashu zwykłym jest stoper, na tym block dashu nie ma już chyba. Jakby jest napisane, że ten... Ja prawie by ten typ deadnął. By deadnął. Psiu. Dobrze, Sigma, Sigma, Sigma. Został mi jeden typek. No dawaj, no przechodź, no gigachat. <laughs> Ja, ale ty. Szkoda, albo żeby dodali twórcy gry, na przykład, że boty mogą być takie inteligentne, że normalnie sobie grają, wiecie, że nie, że są takie jak teraz, że raz czasami przejdą, czasami nie, czasami zginą od laserów, takie wiecie, jak człowiek, tylko że po prostu by było trochę lepiej. To by było fajne, bo byście sobie mogli grać z botem albo sami. Z botem albo ta pierwsza, albo druga opcja. Byłoby to fajne, to albo to, bo są fajne. Te, no tak to no, we dwóch musicie grać. Jeden może na przykład deadnąć, a tak to sobie gracie i no. No, mogę wam widzowie dziś pokazać, jak robić save. Więc tak, klikacie W, albo nie musicie, S i tak. Tak, W. Jak jesteście już tu przy krawędzi, tutaj, o tu w tym miejscu, to jak jest krawędź, to klikacie W, potem S, spacja, W, spacja, spacja i tyle. Zaprezentuję wam to. I tutaj sobie widzowie zróbcie po prostu powolutku, dajcie sobie powoli, żeby to szło, żebyście zobaczyli, jak to się robi, jak się robi save po prostu. Bo chciałbym, żeby każdy umiał, na przykład mój kolega, mam takiego kolegę, tylko szkoda, że tutaj teraz nie ma, bo on gra w Minecrafta, graliśmy wcześniej i pytał się, czy nagrywamy odcinek, ale powiedziałem, że nie. No, mogliśmy nagrać odcinek z nim, on umie save tak praktycznie jak ja, tylko no tak samo jak ja. Tylko że trochę mu za często nie wychodzą, ale Wychodzą. Jakby ma farta do save'ów. Tak i tak. Tu wam pokażę. A, tutaj już wam nie pokażę, bo kliknąłem. Dobra, patrzcie. Tu i sobie teraz tak. W klik. W przytrzymujecie. Potem S i W i spacja, spacja. No i git. No i git, widzicie, widzę. No, więc macie taki poradnik, fajny oczywiście. Oczywiście. Przedtem jeszcze zostawcie subskrypcję. Wbijemy 100 subów, robię specjal, a jeżeli wbijemy 300 osób na Discordzie, robię też specjal, ale specjal na Discordzie. O rangę na Discordzie, no w sumie nie o rangę, tylko o pieniądze dokładnie. Może będziecie mogli wygrać 100 zł, tak, 100 zł, no normalnie stówkę będziecie mogli wygrać za darmo, tak sobie po prostu. Jeżeli będzie 300 osób, serio, no scam. Normalnie blika wam przeleję, albo będę mógł wam po prostu no ja pierdolę. Przesyłkę, o. Będę mógł wam dać. Robimy save'a. Tu mi się nie uda? A nie, uda mi się. Patrzcie. W, S, spacja. W, S, spacja. W, S, spacja. W, S, spacja. No przechodź szybko, bombo. Bombi. Bombi. Pum, pum. Aha! Ej, no, ale miał się. Skąd miał pieniądze? Ja pierd... Nie, ej, ale prawie mi się udało, wiecie, zrobić koło. Kołem. To będzie, widzowie, krótki film, krótki. Robiłem sobie to nie live'a, tylko robiłem sobie tam ankietę. Podanie na to piękne, ale to piękne, jak to się nazywa, piękne, pięknego twórcę bym chciał mieć. Choć raczej nie dostanę, ale warto spróbować. Jeżeli nie dostanę, no to będę może za parę lat próbował i tyle. To zależy od twórców gry, czy będą chcieli nowego w swoim gronie.
Ja wam powiem, widzowie, tyle, że ja jestem no, znany z tego, że umiem klaczować się, jestem dobry. I no. Nie jestem wszystkie gry dobry, ale niektóre jestem dobry. No widzowie, i dziękuję za takie kosmiczne, po prostu kosmiczne te wyświetlenia. No normalnie 159 widzów. Jeżeli się pomylę, czyli na przykład teraz będzie ktoś więcej obejrzy, no to sorry, ale no. Takie życie, jeżeli ten, ale 159, jakbyście, widzowie, jeszcze dali suba, oho, ho, te 159 osób to obejrzało ten filmik. Tym, że zrobiłem 1 na 0 na Block Dash. 1 na 0, no to jakbyście dali 159 subów, ja, to by było fire out. Feist, czy Feist, nie, Feist, nie, Feist, a my mówimy Rajrajt, czy jak kogoś? Feist, Feist. Nie, my mówimy Feist, a nauczyciel mówi coś tam. Na WF-ie. No, więc widzowie, dziękuję i dziękuję za tyle subskrypcji. 52 subskrypcji. Jesteście gigaczadami. Jeżeli teraz zrobię save'a, jesteście gigaczadami. No i Sigmunia. Jeżeli teraz zrobię save'a, to mam dziewczynę. Ej. A dobra. A nie, w sumie ja mam. Nie wiem, czy można powiedzieć, czy mam, czy nie mam. Dobra, jeżeli zrobię save'a, jesteście kochanymi widzami. S. Dobra, jeżeli zrobię save'a, jestem pro playerem. Dobra. Takie Q&A z Stumble Guysa save'y. Kurde, tutaj <laughs> pytania nawet nie powiedziałem i nie powiedziałem i nie zrobiłem save'a, bo kliknąłem dwa razy spację. Ej, ale powiedzcie, ile zrobiłem takie dla was takie fajne dwie propozycje. Powiedzcie, ile razy powiedziałem, ja by nie powiedziałem, ile razy zrobiłem save'ów pod rząd i no ile po prostu na arenkach zrobiłem save'y. I napiszcie w komentarzu. Jeżeli napiszecie, to wam przypnę serduszko. No i tyle, widzowie. A ktoś jakby się pomylił, to i tak wam przypnę serduszko, więc piszcie, piszcie. To was nic nie kosztuje. No, dobra, teraz pytanko. Czy byłem kiedykolwiek w Warszawie? Tak, byłem. Nie to jest jak zginę, a tak to jest jak nie zginę.
Czy byłem kiedykolwiek w domu? Nie, to pytanie, tego save'a nie liczcie. Tego też nie, bo <laughs> nie. Dobra, pytanie. Czy byłem kiedyś graczem w Minecrafta? No, byłem i jestem. Proste pytanko, bo nagrywam z Minecrafta, ale teraz rzadko. Czy byłem kiedyś... Dobra, to też nie, widzowie. Czy jestem humanistą? Ja, co ja powiedziałem? Czy jestem humanistą? Czy jestem dobry? Czy jestem fajny? Jakby, czy jestem uczciwy? Chyba tak myślę. Nie wiem, widzowie, możecie to wszystko pisać w komentarzu, jeżeli nie wiecie. Ty, ej, chciałem, ej, gdyby dało się save'a zrobić z botem, ej, ale by był giga chat. Ale prawie by się to udało, tylko że szkoda, że jak trzymasz, to nie możesz spacji podwójne kliknąć. Nie wiem, czy tak kiedyś było, czy nie, ale szkoda. Jakby tak się dało, yeah. To by było... No, co bym się cieszył. Dobra, teraz muszę najwięcej save'ów, nie wiem ile. Robimy save'y, dopóki nie dednę. Tylko nie ma teraz quizu, nie ma quizu. Tylko teraz jest ile zrobię save'ów. Jeżeli zrobię rekord, na przykład, nie wiem, 10, no to muszę pobić ten rekord. Jeżeli mi się uda pobić, no to jestem dobry i tyle. I tam gigachad, bo gigachadem to ja na pewno nie jestem. Gigaczady to robią takie triki, że łoho ho. Dobra, tutaj nie, tutaj nie. Dobra, dwa mi się udało, ale boty zginęły. Tego nie zaliczamy, bo... Tego nie zaliczamy, bo mi boty się wywaliły, czyli dwa razy. W sumie możecie zaliczyć, ile save'ów zrobiłem, ale nie zaliczamy do tego, że muszę rekord pobić, bo to... No po pierwsze, no... Wy możecie sobie to zaliczyć, ale ja tego nie zaliczam, bo no po prostu tutaj rekord... No boty po prostu zginęły. Bo zrobił może większy rekord, ale nie ten. Ale wiecie, że właśnie się zastanawiam tak i myślę tak, że lepiej się robi tak jak ja teraz robię, czyli patrzcie. Lepiej się robi tak, czekajcie. Tak zauważyłem, tak, tak. Tak się lepiej robi, a gorzej się zauważyłem, że robi się tak. Tak zauważyłem, że gorzej się tak robi. Nie wiem czemu, ale warto. Chyba dlatego, bo klikam spację dwa razy, a tam muszę S i spację znowu. No patrzcie. 3 już zrobiłem.
4, 5. Jak zrobię podwójnego, to jestem chyba gigachad. 5. Kurde, prawie. Ja bym kliknął W, S, W, spacja, S, spacja i W, spacja, spacja. Jakby, co ja mówię, jakbym kliknął S, W, ja by trzymał, potem S, spacja i W, spacja, spacja. Wtedy by było git, ale tak to jak klikam W i spacja, spacja, no to no, the fucking way. Ja, ej ty! Ten legendarny skin chyba to jest, czy nie? Ten chłop, co tutaj jest. O, nie ten golfista, tylko ten drugi. Dobra, robimy save'a. Dobra, S, A, 1, 1, z, ilu. O, ej, dobra. Oj, zrobiłem to. Tego klacza. No nie, no to co, tylko nie będę tak klikał co chwilę tą spację. Raz, dwa. Tylko że ja klikam tak co chwilę, wiecie, dansa robię. Tu. Tu. Up, up. O, teraz jest. Up. Dobra, szybko, szybko. Ja nie zrobię. Napiszcie teraz, napiszcie ile w ogóle zrobię. Ej, zrobię zamkniętymi oczami. Ej, zrobię zamkniętymi oczami, serio. Robię jeszcze raz. Ajajaj, teraz mi się nie udało. Ej, ale serio, zamknąłem oczy, serio. Ja na życie, przysięgam na życie, że zamknąłem oczy. Serio, zamknąłem oczy. Tylko trzymałem W i spację. To mogę powiedzieć, że to mia, że nie, że jakby kliknąłem, trzymałem W, ale nie schodziłem z tego. Tylko cały czas trzymałem i potem spacja, spacja. Ja, ale zrobiłem też, bo tego, bez po ciemku po prostu. Ja. Ty. Ej, dobra, ja teraz robię. No nie, no kamerki to wam nie będę pokazywał. Ale jo, ja. No serio, musicie mi uwierzyć, jak sobie ten, włączę sobie ten design. Dobra, szybko, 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 szybko. Teraz zamykam. Ej, udało się, serio. Ej, serio, musicie mi uwierzyć, że robię zamkniętymi. Teraz robię zamkniętymi. Ej, nie no, normalnie zamknąłem.
Ajajaj, teraz dedłem. Bo ja to nie czekam 2 sekundy i jak zrobiłem save'a, no to jak 2 sekundy czekam i zrobiłem save'a czy nie? No i nie zrobiłem. Dobra, ja chyba widzowie jeszcze dwie ręki i będziemy kończyć widzowie ten piękny odcinek. No ale taki długi to nie może być. W sumie chyba jeszcze jedno i tyle. Bo i tak zaraz muszę i tak zadzwonić, bo chcę sobie hot doga kupić. Żeby dostać. No więc zaraz widzowie, kończymy, ostatnia ręka. I teraz zobaczcie, ile ja zrobię w ogóle save'ów na tej ręce. Tak, jeden na pewno, na stówę zrobię. Nawet mogę się założyć o swoją rękę. Ej, ja bym teraz nie zrobił save'a, ale to by było, to by był taki hardcore. Ja jeszcze mi się odpalił ten. Ej, ej, nie mogłem! Ej, klikałem spację i nic. Nawet słyszeliście. Dobra. Widzowie, to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jeszcze ten odcinek muszę wgrać. Ja jeszcze mi się przeglądarki odpaliły XDDD. Dobra, widzowie, więc to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku u mnie na kanale, czyli dokładnie jutro o godzinie. No nie wiem, tam. Nie wiem, czy jutro się będziemy widzieć, czy pojutrze. To zależy już, widzowie, ode mnie, nie od was. No od was też, no bo jeżeli zostawicie pod tym 10, 20 łapek w górę, no to robię kolejny odcinek. I w ogóle wy zostawiliście, czy nie? Właśnie nie wiem, czy zostawiliście, czy nie. Dobra, sprawdzę zaraz. To widzowie tyle i nara.